Zapraszam do mnie na urodziny. Od kilku godzin mam całe 19 lat.
Miasto 44 to przede wszystkim jest historia nie powstania, tylko tych ludzi wobec powstania.
Bohaterowie filmu są piękni w swojej wierze w to, że będzie dobrze, w tych swoich miłościach, w swoich relacjach między sobą. Są też tacy uczciwi, czyści. W konspiracji jest tak wesoło, mamy najlepsze dziewczyny.
To jest opowieść o ludziach, młodych ludziach, którzy znaleźli się w obliczu bardzo tragicznych czasów.
Niemcy bombardują szpital. Tam jest Stefan. Trzeba go stamtąd zabrać.
Janek Komasa jest wybitnie dla mnie inspirującą postacią.
Jasiek ma w sobie pierwiastek takiego łobuziaka. I to trochę też widać <laughs> gdzieś tam w tym filmie.
Miasto 44 jest jego drugim poważnym filmem po Sali Samobójców, która była ogromnym sukcesem i była ogromnym sukcesem nie tylko oczywiście kasowym, ale też artystycznym.
Udało mu się połączyć popularną, gdzieś tam standardową, grzeczną nawet narrację filmu z tym takim szaleństwem kina współczesnego. Widać po tym ogromny talent Janka.
Jest to po pierwsze, wydaje mi się, film, jakiego nigdy w życiu jeszcze w tym kraju nie było. To, w jaki sposób został ten temat ujęty, to będzie zupełnie oddzielna, wyjątkowa sprawa. Pod względem wizualnym będzie to na pewno nowością dla polskiego widza i będzie to dużym szokiem, że można w ogóle robić w tym kraju takie kino gdzieś na pograniczu języka hollywoodzkiego, a przy tym nie zatracającego naszej polskości.
Uciekaj! Ja cię kocham!
Zostaniemy tu do końca!
Taka scenografia, takie kostiumy, tacy ludzie, taki język, takie czasy się nie powtórzą. Warto ten film zobaczyć właśnie, żeby się przekonać. A jest to jasny i mocny przekaz.
Poza tym też historia, która jest poruszająca, wzruszająca. Myślę, że tych wzruszeń nie zabraknie. O tym filmie będzie się mówiło i do tego filmu będzie się wracało. Cześć, jestem Grzesiek Daukszewicz.
Nazywam się Antek Królikowski.
Serdecznie zapraszam na film Miasto 44.
Tylko w kinach.
Uciekniemy tam daleko i nas nigdy nic nie rozłączy. Tylko ty i ja.